Witam was bardzo serdecznie, moi byczki malinowe, w kolejnym odcinku z G4Skinsa, gdzie dzisiaj wracamy do skrzyneczek widzów, będziemy szukać kolejne jakieś mocarne skrzynki, musimy odkuć się za to, co ostatnio straciliśmy, ale przed tym standardowo w tym odcinku macie do zgarnięcia tutaj takiego skinka, żeby wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał, dzwonić, stać łapkę w górę, skomentować odcinek, a jeśli mnie lubicie, chcecie mnie wesprzeć, możecie w tym miejscu pisać mój kod Adiksoon przez 2, gdzie dostajecie darmową skrzynkę oraz 5% więcej do depozytu przy wpłacie. A ja biorę tu już się za szukanie jakiejś interesującej skrzyneczki. Zróbmy tak, Adiksoon wpiszemy i dajmy, żeby one były świeże, najpopularniejsze z 31 dni. Ty, patrz, 20-groszówka. O Jezu, jakie tu są procenty. Ktoś otworzył tą skrzynkę 1037 razy. Ej, dobra, spróbujmy. Wydajmy sobie. Tak na farta, nie? Tak na farta sobie wydamy, nie wiem, no z parę złotych. Czekajcie, pomińmy tylko tą animację, bo nie będziemy tego aż tak oglądać. Dobra. No. No. Niestety nic. To tu trzeba mieć takiego farta, że to jest po prostu głowa mała. Dobra. To 3680 zł. Schodzę i uciekam z tej skrzynki. Jakby z 20-groszowej skrzynki udało nam się kosę wydropić, no to to by było coś, nie? Ale może gdybyśmy te całe nasze 3000 wydali, to byśmy jakąś kosę wydropili, ale to raczej czasu na to nie mamy. Dobra, lecimy dalej. Tu jest jakaś za 3, a jest coś tutaj grubszego. 16, dobra, weźmy na przykład tą za 16, nie? Też tutaj 31 razy otworzona, troszeczkę procent jest na te koski. Dobra, 81 zł, otwórzmy sobie z 3 razy taką skrzynię. O kurczę. No to mamy tutaj lipę, ale jeszcze raz dajmy szansę, może to po prostu gorsze pierwsze rozdanie. O! Weź, ile to jest warte tu w tej skrzyni? 93 zł, no to czyli jeden taki skinek zwraca nam za wszystko i jeszcze mamy profit, ale... O, emeczka. Ale to nie jest chyba to, co szukam, nie? 5% jest na tego akacza. No to zdecydowanie nie jest to, co szukam. To zdecydowanie nie jest to, co szukam. Dzisiaj ja bym chciał tu jakąś skrzynkę od 100 zł. Widzę od 100 zł, tutaj 2024 jest najbardziej popularna. Ja już ją otwierałem ostatnio i ona mi nic nie dała. Więc może dzisiaj 5 skrzynek. Dawaj. Dawaj, dawaj, maleńka.
No to niestety nic nam nie oddała. Ale czekajcie, odkujemy się za to, co zabrało, stworzymy jedną bitwę. Wczoraj wszystkie bitwy przegraliśmy. Wszystkie od góry do dołu bitwy przegraliśmy, więc ja wierzę, że dzisiaj jest nasz dzień. Tylko jaka skrzynia? Dobra, weźmy, dajmy jakąś nuklear, dajmy tą, takiego miksa wszystkiego zróbmy. Pyk, dwóch graczy, przywołaj bota. No i tą bitwę na pewno musimy wygrać, miejmy przynajmniej taką nadzieję. A potem wracamy do skrzyneczek widzów. Uwaga! Czat do nas bił. Okej, no to nuklear, pierwsza skrzynia. Ona ma tutaj ładno, ojej, chyba dostał dobrego. 144. Dobra, to jeszcze nie jest aż taki mega dobry. A wupka ładnie. 205, elegancko. Wychodzimy teraz na pewno na prowadzenie. I tutaj... Okej, jest pierwsza skrzynia, dała nam na pewno profit. Hydrotustera. O kurcze! A traczek nam tutaj wypadł. No a druga skrzynia i mi jemu tragedia. Oj, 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 oj. Troszeczkę tutaj sobie nadrobił. Nie wiem, chyba i tak chyba w tym momencie wygrywam. Ale ta skrzyneczka jest! Jest kosa! 1100 zł! Loreus, jeszcze jedna! Ja pierdzielę! Elegancko, elegancko! 5000! I to jest to, na co czekałem, no! I to jest to, na co czekałem. Ostatni, no wczoraj, no jak się oglądaliście odcineczek, to polecam zobaczyć. Ostre dymanko, nie? Ostre dymanko, widzowie. Pod wieczór takie ostre dymanko sobie odpalcie, to będziecie w szoku. Tak jak na wczorajszym odcinku zostałem wydymany, tak dawno nie zostałem wydymany. Czekacie sobie, to posprzedaję wszystko, bo mamy taki rozpierdziel ekwipunku. Jest profit! I szczerze, wróciłbym do tej skrzynki, która nam nic nie dała. Czekajcie. Jedną otworzył jeszcze. O. Chyba otworzę jeszcze 5. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. No 4%. No kurczę. Dobra, otwieram. Daj. Ja. Wulkan. Ile? 300, dobra. Jako że dało tego wulkana, to jeszcze raz. Kurde, kto ją otworzył 32 razy?
Ja pierdzielę, dobra, nie, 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 nie. O Boże, ale nam... Ile ona nam? 3000 dzisiaj zabrała? A mimo tego i tak jesteśmy na plus w tym odcinku, <laughs> więc to jest też w ogóle swoje. Niesamowite. Adiksoon V1. 400 zł. 71 razy ktoś to otworzył. Ja pierdzielę. To musi być mocna skrzynka w takim razie, nie? O kurde. Dobra. Otwieram. Otwieram. I... O Boże. Miejmy nadzieję, że to po prostu jakieś takie... Najgorszy drop z tej skrzynki, dobra. Tu ile? No... Okej. Daj kosę. Dobra, jest AWP Simow. Okej, ta AWP nam zwraca, jeszcze nam profit daje. No, czekam na kosę, czekam na kosę. I się doczekałem! I się doczekałem! Ej, dobra! Ja się nie dziwię, że ona 71 razy tu została otworzona. Elegancko. Ile mamy? <coughs> O Jezu. 3400, okej. 3400. To sobie w ekwipunku zostawię na wszelki. A ja dalej lecę szukać, nie? Lecimy. Od stówki, od stówki. Adiksoon Easy Cost. Adiksoon 2024. To jest kolejny w kolejce. Dwie skrzynki takie zostały otworzone. Jestem ciekawy, czy tutaj się komuś poszczęściło, czy nie. Zobaczmy. Pierwsza skrzynia. Jest akaczyk, który chyba nam zwraca. A jednak nie, nie zwraca nam kosztów. Dobra, ale połowę zabrał. Kolejny akaczyk. Ile on? Też tak połowę mniej więcej. W zaokrągleniu. Jeszcze raz. Grain laminate. Kurczę, no widzę, dobra skrzyneczka do dropienia akaczy, ale do tych kos to nie za bardzo. Chociaż no... Tutaj na te kosy naprawdę nie są jakieś... No 10% jest na wydropienie kosy tutaj w tej skrzynce. Za 138 zł. O! Ja pierdzielę.
Dwa... Ty, jaka tam była liczba? 2, 1, 3, 7? Dobra. Nie pierdzielę się w tańcu. Lecę 5, jak nie wydropi kosy, no to spierdzielam. Jest kosa, dobra, <laughs> jest w końcu kosa. Good Knife, Blue Steel. 498 zł wydaliśmy. No zwróciło się tutaj na pewno. No ale mogła ta nam kosa jednak tutaj z tej skrzynki wcześniej dropnąć. Skrzyneczka pod farta, pod szczęście tak zwana procentówka. Więc tu trzeba mieć farta, no 10% na kosę to jest sporo, nie? My tego farta nie mieliśmy, wydropiła nam nie wiem nawet za którą skrzyneczką, ale powiem wam tak. Dajmy sobie teraz czadu na sam koniec. Adiksoon Blue. I patrzcie, najpopularniejsza 31, weźmy tą. Aha, no taka najpopularniejsza, że kurczę, ani razu ją nikt nie otworzył w tym miesiącu, więc powiem wam, moje tutaj skrzyneczki najpopularniejsze robią szał ciał na stronie, nie? Dobra, ale podoba mi się ona. To jest procentówka mocna. Nie mieliśmy w tamtej farta, więc może od razu będziemy mieli w tej. O, maleńka. No to niezły rebel. To jeszcze nie koniec. Do końca lecę, do końca zaginam kiece i lecę. Zaginam kiece i lecę i jest! <laughs> Jest kosa! Jest koseczka! 2159 zł! Czy to są skrzyneczki widzów, nie? To są skrzyneczki widzów. Czekajcie, jeszcze jedną otworzę. 3, 4, 5, dobra. I teraz my. Dawaj, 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 jeszcze jedną kosę, jeszcze jedną kosę. No było blisko, było blisko, ale jednak daleko. 244 zł nam zostało. Dobra, ostatnia skrzynia jakaś. Adiksoon. Ogólnie możecie tworzyć skrzynki do kolejnego odcinka Adiksoon 20, bo będę robił od 20 zł do kosy na waszych skrzyneczkach, więc twórzcie tam maksymalnie skrzynki do 20 zł, co najważniejsze z kosami. Zobaczymy, czy potworzycie fajne skrzynki, na których da się kosę wydropić za 20 zł. A ja biorę się jeszcze tu za jedną skrzyneczkę, gdzie mnie będzie stać. Od 200 do 244. I niech będzie AWP Dragon Lore na 1%. Ja pierdzielę, ale jak... No jakby nam wydropiło, to był szok. To był szok. Jest ładnie, widzowie, jesteśmy dzisiaj na pewno na proficie. Ja wam bardzo dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Widzimy się w kolejnych. Nara.